Drogie panie i drodzy panowie z kół gospodyń wiejskich. Cieszę się, że nieustannie inicjują Państwo przemiany kulturowe i społeczne wsi polskiej, zmieniając jej oblicze. Serdecznie wszystkich Państwa pozdrawiam, życzę powodzenia.
Chciałbym się ożenić z córką prezydenta. Chciałbym się ożenić z córką prezydenta. Ja bym ją tak kochał, ja bym ją tak kochał, każdy dzień i na święta. Ja bym ją tak kochał, ja bym ją tak kochał, każdy dzień i na święta. Ja bym chciał być zięciem tobie, prezydencie. Ja bym chciał być zięciem tobie, prezydencie. Po polsku zaśpiewam, córkę twoją kocham, jak nikt inny na świecie. Po polsku zaśpiewam, córkę twoją kocham, jak nikt inny na świecie.
Krowa, która jest ciągnięta. Ja krowę jak sprzedaję, nie powiem jej na ucho: ej, ty idź do samochodu, a potem z samochodu powiem: idź tam, tam cię zabiją. Nie, musi mieć prowozek założony, ciągnięty. Oni wyemitowali taki program. Tu nie przyjechali ekolodzy z Turcji czy z krajów arabskich. Im nasza wołowina odpowiada, a ci pseudoekolodzy chcą nas zniszczyć. Panie prezydencie, my pana popieramy, ale my prosimy o trochę odwagi, bo to pseudoekolodzy, ale mówią po polsku. Oni nie mówią w innym języku, mówią po polsku.
Proszę mi wierzyć, ja mam odpowiedni stosunek do tych wszystkich ekologów.
Ojcze prezydencie, potańcuj poleczkę. Ojcze prezydencie, potańcuj poleczkę. A jak skończysz tańczyć, a jak skończysz tańczyć, wypijmy gorzołeczkę. A jak skończysz tańczyć, a jak skończysz tańczyć, wypijmy gorzołeczkę.
No, alkohol, no, wie pan, alkohol nie jest w Polsce czymś jakimś Nie, nie, nie jestem abstynentem, nie, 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 nie jestem abstynentem.
Czyli abstynentem pan nie jest?
Podchodzę do sprawy normalnie po prostu, tak? Nie należy przesadzać, ale ani w jedną, ani w drugą stronę, no po prostu.
Po polsku się żyje śmiale i wesoło. Po polsku się żyje Śmiale i wesoło. Ej do wesołości, ej do wesołości, pijmy, tańczmy wokoło. Ej do wesołości, ej do wesołości, pijmy, tańczmy wokoło. Chciałbym się ożenić z córką prezydenta. Chciałbym się ożenić z córką prezydenta. Ja bym ją tak kochał, ja bym ją tak kochał, każdy dzień i na święta. Ja bym ją tak kochał, ja bym ją tak kochał, każdy dzień i na święta.